Życie każdego z nas jest drogą, na której spotykamy wiele trudów. Musimy więc wzajemnie się wspierać i podtrzymywać płomień nadziei, aby każdy wokół nas szedł przez świat z radością i otwartym sercem. Dlatego ruszam na spotkanie z tymi, którzy są świadkami nadziei wśród nas. Bo jak powiedział papież Franciszek, nadzieja jest tym większa, im bardziej o niej świadczymy. Przed wami pielgrzymi nadziei. Papież Franciszek całym swoim pontyfikatem pokazywał nam, że mamy wracać do źródła, do Ewangelii. W dzisiejszym odcinku chcemy wrócić do początków naszego powołania i początków Kościoła. Szczęść Boże, Ojcze.
Szczęść Boże.
<laughs> Jestem Franek, miło poznać.
A ja Bazyli, bardzo mi miło.
<laughs> To jest dom ojców?
Tak.
Będąc w Rzymie postanowiliśmy odwiedzić też jednego z ojców, naukowców, patrologów, czyli tego, który zajmuje się nauką ojców Kościoła, po to, żeby u źródła sprawdzić, jak budować drogi nadziei. Teraz jest ojciec mnichem i profesorem, ale cofając się nawet do dzieciństwa, zastanawiam się, co w ojcu zbudowało taką relację z Panem Bogiem, że wybrał ojciec taką drogę życia.
No na pewno wszystko jest łaską, to od tego by trzeba zacząć i może na tym można by skończyć, no ale to może zabrzmi jako żart, ale w wieku 11 lat zdecydowałem, że będę księdzem.
W wieku 11 lat?
11 lat, tak. A myślałem rok czasu, czy to dobra będzie decyzja, czy nie.
Co ojca przyciągnęło do tej decyzji?
No Pan Bóg na pewno, nie? On powołuje, nie?
Do kaplicy idziemy.
To tak jest, tak.
Ojciec pierwszy teraz.
Teraz jako ministrem, tak. To taki styl zakopiański w Rzymie, bym tak to nazwał, nie? Ołtarz robiony przez górali z Bachledówki.
Chcieliście mieć po prostu polski akcent.
Tak, tak.
Powiem, że w młodym wieku stracił ojciec przyjaciela.
O tak. Po tym niższym seminarium poszedłem do wyższego we Włocławku, żeby być księdzem diecezjalnym. I tak na drugim roku właśnie Janusz miał imię, ten mój przyjaciel. Pojechaliśmy w lipcu Władysławowa. 6 lipca był sztorm, wysoka fala. No to przejdziemy się, przynajmniej nie pada, nie? Tak wzdłuż morza i szliśmy tak gęsiego. Janusz szedł ostatni, no i później właśnie ktoś zapytał, a gdzie jest Janusz? No nie ma Janusza. Ten łup tych fal chyba po 2 tygodniach czy 10 dniach go jakiś kuter rybacki odnalazł. No.
Nazwijmy to biblioteka. Takie też były,
Jasna Góra, Paulinaria.
to wszystko, no.
Kościół i Polonia. Ojciec też jest Polonią, prawda?
Wyszyński.
<laughs>
No ja z rodziny patriotycznej, kurtka, nie ma żartu.
Oczywiście. Śmierć Janusza też jakoś ukształtowała ojca.
Jakoś potwierdziło, bym powiedział, słuszność tego mojego wyboru. Ja sam do Paulinów poszedłem, a Janusz tam w lepszym życiu za grzesznika się wstawiał, myślę. No.
To jest różaniec, który Paulini sobie przyczepiają do
Różaniec. Nie, to dostałem od takiego już tak, Włocha, jakieś 30 lat starszy ode mnie, już nie żyje.
ojca. Aha.
I to był różaniec jego mamusi nad łóżkiem. I to nam dał. No to.
Mam nadzieję, że wielkość różańca nie ma znaczenia, bo ja mam trochę mniejszy.
No, właśnie.
<laughs> Ojciec był bardzo pewny tej swojej decyzji już w tak młodym wieku.
Tak.
Co jest ważne, kiedy właśnie wybieramy drogę życia według ojca?
Zaufaj Panu, On sam działać będzie. No to jest. Psalm tak mówi, Pismo, natchnione Słowo Boże. No także najgorzej, jak się przejmujemy rolą za dużo, nie? Co teraz będzie, co ja zrobię, co ja. No to zaufaj Panu, On sam działać będzie. No koniec. No.
Tak też było w ojca życiu.
A, poddać się. Nie główkować. Pozwolić się prowadzić łasce.
Skuterem też ojciec jeździł w Rzymie?
Nie jeździłem, ale prawo jazdy mam i na motor też, jeszcze w Polsce robiony.
<laughs> Jeszcze nie. O! To jak będzie trzeba, to bez problemu.
Ale praktycznie nie jeździłem.
<laughs>
Każdy zakon ma jakieś tam zawołanie, motto, jak to, nie wiem, jak by to nazwać. U nas jest solus cum Deo solo. Sam na sam z Bogiem. O, powinniśmy się starać to wprowadzać w czyn, ale nie własnymi siłami, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. No to ktoś tak powiedział.
Ktoś tak powiedział.
No to ktoś dla nas bardzo ważny.
<laughs>
To już są nasze siostry.
O, tutaj każdego dnia ojciec odprawia mszę.
Tak. Oprócz sobót, w ten czas jadę do ruskich, ojciec Joachim przychodzi.
Okej. To są dzieci, czy to przedszkole, czy szkoła?
Dzieci. I żłobek i przedszkole.
A, czyli takie malutkie.
Tak. Scuola materna to nazywają. Padre Basilio.
<laughs> To imię Bazyli to nie jest zakonne, to nie jest imię dane przez rodziców.
Zakonne.
Sam ojciec wybrał to imię.
Tak. Bazyli Wielki był mnichem, napisał Regule Brevius Tractate, Fusius Tractate i zresztą inne dzieła monastyczne tych jego pism ascetycznych posłużył dla mnichów, żeby mieli się czym karmić, tak nazwijmy.
Ale on też napisał Biada samotnikowi.
Tak, bo gdy upadnie, to nie ma kto go podnieść. A jak upadnie, a jest z Panem Bogiem, to ma go kto podnieść. Teraz będę miał w sobotę przed Niedzielą Palmową.
Mszę, rekolekcje.
Robią raz w roku z taką małą procesją wychodzimy, poświęcenie palm, wychodzimy tutaj, tak, i rodzice, i dzieci.
I z dzieciakami.
No i później jest msza ta.
Czyli ojciec tak naprawdę jest częścią przedszkola.
No, bo taka mentalność, chociaż ktoś powiedział, że jak się nie staniecie jako dzieci, to nic z tego.
<laughs> To nic z tego.
No, no. Pan Bóg nam trochę pomaga w tym, żeby stać się jak dzieci.
<laughs> Ojciec pierwszy.
Później pod koniec też włosy wypadają, zęby wypadają, człowiek dziecinnieje.
A wspólnota mnichów też jest ważna? Bo jesteście w pewnego rodzaju samotności, a jednak razem.
Tak, no chociaż tutaj przy Via Alcamo w Rzymie można powiedzieć, że tu mamy takie warunki do życia pustelniczego. No.
A co jest najważniejsze, żeby budować tę wspólnotę zakonną mnichów?
Musi w niej być szef, czyli Pan Jezus, nie? To tego i szefowa, Matka Przenajświętsza, no też. No miłość, miłość, no wiadomo, miłość braterska. I nieście, dźwigajcie ciężary jeden drugiego, no jak to jest. No.
I to działa.
I to działa. Jakiegoś wyczynu chyba nie ma w tym. Raczej bym podniósł chyba.
To sprawdzimy.
Mimo podeszłego wieku.
Proszę. Nie takie ciężary ojciec dźwigał.
No. Też to.
Ojciec nauką, czy teologia, czy ojcowie Kościoła, którymi ojciec się zajmuje, jakoś tak wpływają i realnie pomagają na życie wiarą?
Bo na pewno to jest takie źródło czyste, pierwsza miłość Kościoła, jeszcze nie skażona tamtymi różnymi no, naleciałościami.
Ładnie to ojciec nazwał. Pierwsza miłość Kościoła.
Pierwsza miłość Kościoła, ta przykłady pociągają, nie? No, słowa.
Mhm.
Tak. Uciekną gdzieś, znikną. No co, uczymy się no tej czystej wiary, nie?
Mogę?
No chyba.
Pasuje?
No bardzo.
<laughs> A do ojca lepiej.
To już będzie takie, wiesz, augurio, żeby zostać papieżem. No. No.
Jak ojciec zostanie papieżem, to przyjedziemy.
O, to będzie koniec świata.
Jeszcze raz, dobra? <laughs>
Co więcej, no tak.
Paulini mają piełuski, tak? Ale nie noszą tak na co dzień, prawda?
I niektórzy tak, niektórzy zawsze.
Jak ojciec zostanie papieżem, to już nie trzeba będzie szykować nowej.
No nie trzeba być. No, tanim kosztem.
Po całym doświadczeniu Księdza i bycia mnichem, i profesorstwa, i bycia kapłanem. Jakie jest teraz najważniejsze przesłanie Ewangelii dla ojca?
Jeżeli chodzi o pismo, to bym powiedział ten u świętego Jana. Bóg jest miłością, nie? To jest istota.
Mhm.
No, a w samej Ewangelii, no właśnie, miłujcie nieprzyjacioły wasze. No, to jest, tego to nie ugryziesz sam, no wiadomo, jak nie masz pomocnika, bo to jest sprzeczne z naszą naturą, nie?
Mhm.
Dla Boga wszystko jest możliwe, też tak czytamy, no więc no, jeżeli chcesz, no to dostaniesz i tę łaskę.
Mhm.
A Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. A więc no, będziesz pokorny, to będziesz zdolny przyjąć tę łaskę, nie?
Mhm.
Czyli gdy będziesz słuchał, nie? No, hypakuo, po grecku pokora, czyli akuo, słucham, hypo, pod. Takie słuchanie jeszcze uniżone, uniżone.
Mhm. Ojciec woli pizzę czy pastę z tych włoskich dań?
Pastę wolę.
Pastę? Ja też chyba.
Aha.
To są dopiero trudne pytania. A jako chrześcijanie, nawet w naszym codziennym życiu i trudnościach, gdzie mamy szukać nadziei?
Ona zawieść nie może, ale gdzie jej szukać? No na pewno, no chyba na pewno no, u tego, który zawieść nie może, który dał wyraz tej miłości do nas i no, że się troszczy, że jesteśmy o nas, że jesteśmy ważniejsi niż wiele wróbli i tak dalej.
No właśnie.
No to u Niego.
Czyli to On jest nadzieją.
On jest nadzieją, tak, wcielona nadzieja, nie?
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Super. <laughs>
No. Klisza nie pękła.
I'm just writing to wish you well, and it's been a long time, but I'm still living under your spell, and I hope you're fine. I hope you're fine.